Każdy z tych regionów miał osobną historię, osobne wpływy kulturowe, więc praktycznie proszę się nie zdziwić, że ja bardziej będę się operował regionami niż całym krajem, bo tak to po prostu tutaj jest. Tu jesteśmy w regionie Krishana, tak się nazywa. Krishana to kraj nad Kerem. No Państwo zjeżdżają od strony Borki, prawda? Bo od strony Debreczyna pojechali. To pierwsze, co się Państwu na pewno rzuciło w oczy, to ruiny Nicolae Pajki. Do tego jeszcze przejdziemy, więc drodzy Państwo, wszystko oceniacie, o tyle, ale teraz wspomnę, bo mniej będziemy takich wizyt do inteligencji, żeby sprowadzić tutaj klasę robotniczą zamiast pomysłować inteligencję. Więc tak, na to miejsce i rozpoczyna się historia Oradii. Miała swoje dwa okresy świetności. Wtedy akurat naszego, natomiast oprócz tego katedry nie za bardzo się przełomu XIX-XX wieku. Oradea jest jednym z ładnych, czy ładniejszych przykładów, jeżeli chodzi o architekturę i sztukę secesji. Secesja to jest to, co Państwo widzicie. Secesja to jest generalnie wszystko. Tak na dobrą sprawę jest pojęciem totalnym. Co to znaczy pojęcie totalne? To znaczy, że jeżeli mamy zaborów więc nam, że tak powiem, ludziom na południu kraju, jednak emanował architekturą. Tam, gdzie pałace pod Czarnym Orłem, tam sięgała między innymi architektura. W remoncie, ale jest. Synagoga Neologów, w ogóle jedna z trzech, którą kojarzę w ogóle w Oradii. Oradii, węgierskich przede wszystkim malarzy, no i również naukowców. Jednym z głównych warsztatów pracujących tutaj jest warsztat Limanowczyk, który zbudował tutaj między innymi ten potężny, monumentalny. To właściciele na pewno że a to kolejny problem Rumunia szła wygląda z królestwem. Sławne tylko aczkolwiek nie widać, nie słyszy. Klasy chyba tam
Transilvania.
Józef.
No i to jest jeszcze jeden taki przykład.
Da.
Znaczy taki łącznik wygląda. Mówimy o secesyjnych dworcach kolejowych monarchii Habsburgów i mamy je od Krakowa po Zagrzeb. Dokładnie. Po naszym gruncie, nie wiem, Tarnów, Kraków, Czechowice, Dziedzice, Cieszyn, Bielsko.